Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Wiesław Błaszczyk. Tak jak w poprzednim filmie obiecałem, że będę robił przesłanie energetyczne, żeby Was uzdrowić. Proszę Państwa, znajduję się w studio VTV1, gdzie to studio prowadzi Michel razem z Jarkiem Filipkiem. Proszę Państwa, także chcę Wam podziękować za przesyłanie mi energii, miłości, dlatego ja teraz chcę dla Was też przesłać energię miłości, żeby pokazać Wam i żebyście odczuli, że jednak miłość, czyli energia boska działa. Działa również przeze mnie, tak samo jak i przez inne osoby, proszę Państwa. Także będę robił medytację, czyli przesyłanie energii do innych osób, które potrzebują uzdrowienia. Będę prosił myślami albo i mową od czasu do czasu, żeby Bóg wam dał błogosławieństwo i żeby ta energia miłości, żebyście odczuli w waszych sercach, proszę Państwa. Także nasze ręce, proszę Państwa, są przesyłane jest światło, które rozchodzi się na cały wszechświat. Także dziękuję Bogu za was, że jesteście przy telewizorach i oglądacie to, że ta energia do was płynie teraz przez moją mowę, bo Słowo Boże jest energią, jest miłością, która płynie przeze mnie tak samo i przez was, proszę Państwa. Więc zaczynamy medytację. Medytację serca, medytację miłości, proszę Państwa. Niech Bóg was uzdrowi i aniołowie mają was, wszyscy aniołowie mają was w opiece, żebyście zostali uzdrowieni i żeby miłość była razem z wami, tak jak ze mną jest, proszę Państwa. Ostatnio też zachorowałem, byłem w szpitalu, ale powracam z miłością do was, tak samo jak wy byliście ze mną i przesyłaliście dla mnie tą miłość. Pozdrawiam Wszystkich ludzi, którzy byli na moim spotkaniu, chociaż ja nie byłem, ale we wrześniu przyjechali do Debrzyna, żeby się spotkać ze mną, proszę Państwa. I również zapraszam Was, żebyście się w maju ze mną spotkali 17, 18, 19 maja, gdzie będzie nowa impreza Harmonia Wszechświata, którą ja poprowadzę, również Joanna oraz Arek oraz inne osoby, które chcą, żeby mi pomagać, proszę Państwa. Ja to nie robię sam dla siebie, ale robię dla ludzi z miłości, żeby ludzie nie cierpieli i żeby ludzie odczuli w sobie miłość boską, która ich otacza i która jest w nich, proszę Państwa. Także dziękuję i teraz chwilę będzie ciszy, będę przesyłał moim umysłem, moją świadomością dla Was miłość boską. Proszę Państwa, moja świadomość podpowiada, że po mojej prawej stronie stoi Michał, Archanioł Michał, po lewej mojej stronie stoi Gabriel, Michał, Archanioł Gabriel, z tyłu za mną stoi Rafael, a z przodu przede mną stoi Archanioł Uriel, a wkoło mnie otacza mnie cała energia boska, bo proszę Państwa, jestem sługą Bożym, który miłuje Boga, bo dlatego, że Bóg mnie również miłuje i mi pomaga. Się przekonałem sam, będąc w szpitalu, przez spotkanie z Nim robię właśnie te imprezy Harmonia Wszechświata, żeby Wam udowodnić, że Bóg istnieje, proszę Państwa. Niektórzy będą myśleć, że może tak nie jest, ale ja wiem, że tak jest, bo Bóg nas otacza, jeżeli Go prosimy modlitwą i dziękujemy Jemu z całego serca, tak się stanie. No.
Panie, uzdrów wszystkich ludzi, daj im nową świadomość i nowy umysł, żeby poczuli Ciebie i żeby zostali uzdrowieni, którzy potrzebują Twojego uzdrowienia, Panie. Tak jak mnie uzdrowiłeś, uzdrów również te osoby, które potrzebują Twojej pomocy, a będą Ciebie uwielbiać, będą Ciebie chwalić i przyjadą na nasze spotkanie, które tworzymy, które ja tworzę i inne osoby, które tworzą, żeby się przekonali, że Ty jesteś naprawdę, że żyjesz i królujesz, że jesteś Bogiem naszym. Przekaż im Twoją miłość, Twoją energię, żeby zostali uzdrowieni, żeby mogli przyjechać, żebyś Ty im dał, proszę Ciebie, żebyś dał im siłę, żeby mogły przyjechać na nasze spotkania. Alleluja, chwała Tobie, Panie, że jesteś i królujesz, że mi pomagasz. Pozdrawiam wszystkie osoby, które były i które będą w maju, przyjadą, wszystkie małe, żebyś, Panie, im dał siłę, żeby przyjechały, żeby zobaczyły tą piękność Twoją, która tam jest i Twoją moc, która tam rządzi i króluje tam. Dziękuję osobom, które mnie teraz oglądają i które odczuwają ten dar, który mi, Panie, dałeś, żeby ich uzdrowić, ich serca uzdrowić, ich duszę i ciało, żeby ich uzdrowić. Dziękuję Tobie, bo wiem, że jesteś cały czas i mi pomagasz, Panie. Alleluja, chwała Tobie, Boże. Ty jesteś najlepszy, bo mnie uzdrowiłeś i tak samo inne uzdrowisz osoby.
Proszę Ciebie, Boże, żeby ta Twoja miłość, która jest cały czas, bo Twoja mądrość, która jest cały czas, żeby zmieniła cały ten wszechświat, cały ten świat na lepszy, dlatego że potrzebujemy, Boże, Twojej pomocy, bo ten świat, ludzie nie dadzą sobie rady, żeby zmienić ten świat i żeby oni sami się zmienili, więc proszę Ciebie, żebyś im otworzył nowe serca, dał im nowe serca i żeby Twoja chwała, Twoja mądrość płynęła do nich, do ich duszy. Niech energia miłości powstanie w każdym ciele i w każdej duszy. Wszyscy należymy do Ciebie, Boże, bo jesteśmy Twoimi dziećmi Bożymi. Jesteśmy aniołami, którzy zbłądzili, ale którzy chcą się naprawić, żeby wszystko się stało według woli Twojej, Panie. Niech światłość Twoja nas oświeci i światłość Twoja wejdzie w dusze nasze. Jesteśmy Twoimi istotami światła, nowej generacji, nowej miłości i nowego wszechświata. Niech płynie Twoja energia, Twoja miłość, niech płynie w cały świat, w całą ludzkość, do każdej krainy i do każdego człowieka, do każdej duszy ludzkiej. Daj nam mądrość i miłość, którą Ty jesteś, Boże, Ty jesteś miłością i jesteś wszystkim tym, co najlepsze. Mądrością naszą potrzebujemy Twojej mądrości, bo ten świat idzie na manowce. Proszę Ciebie, Panie, żeby ludzie zaczęli myśleć inaczej i odczuwali Twoją obecność w tym świecie teraz, bo długo milczałeś, Panie, ale proszę Ciebie, żeby ludzie teraz się zmienili i żeby wszystko, bo sami widzimy, jakie te rządy, to wszystko na całym świecie i żeby ludzie zaczęli myśleć o Twojej miłości i Twojej mądrości, żeby cały ten świat, cała ta Polska i wszyscy ludzie, którzy są w Polsce, byli przykładem dla całego świata i żeby wszyscy ludzie w Polsce, którzy otrzymają Twój dar, Twoją miłość, Twoją mądrość, zaczęli rządzić, bo kłótnia do niczego nas nie doprowadza, tylko zabiera nam energię Twojej miłości i idziemy w ciemność. Idziemy wtedy w ciemność, a nie idziemy w stronę światła, Panie. Daj nam miłość Twoją, niech płynie całym strumieniem Twojej chwały, Boże, bo dlatego, że Ty jesteś chwałą, jesteś chwałą, jesteś niezastąpiony, jesteś jeden, jedyny, który żyje i króluje na wieki. Od początku powstałeś, Panie, i do końca będziesz taki sam. No. Alleluja, alleluja, chwała Tobie, Boże. Niech wszyscy Ciebie uwielbiają, niech wszyscy przyjeżdżają, bo chcemy tam stworzyć ośrodek taki, żeby ludzie tam poczuli miłość, tylko miłość, ludzie, którzy tam są, którzy będą przebywać, żeby tłumami, tłumami przyjeżdżali i żeby się Ciebie prosili i Ciebie uwielbiali. Witamy wszystkich ludzi, którzy potrafią grać na instrumentach i którzy umieją tworzyć nowe pieśni, którzy chcą śpiewać dla Twojej chwały, Boże, nowe pieśni, bo co nowe musi powstać czyste i mądre, dlatego potrzebujemy takich ludzi, którzy grają na instrumentach rozmaitych, którzy potrafią tworzyć pieśni miłości. Niech Duch spłynie na mnie i na każdą osobę Twoją, żeby Duch Święty nas prowadził w imię Twojej miłości, Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Zapraszamy, Panie, zapraszamy wszystkie osoby nowe, nowych wykładowców, którzy chcą być uduchowieni i którzy chcą iść nową drogą w stronę światła. Zapraszamy do Debrzina koło Kościerzyny, 7 km od Kościerzyny, 17, 18 i 19 maja w 2024 roku. Panie, to przyślij nam nowych ludzi, żeby Ciebie zaczęli uwielbiać. Niech moje słowo będzie Twoim słowem i niech się stanie wola Twoja, Panie, dla Twojej chwały, Boże.
Prosimy Ciebie, Panie, który jesteś wieczny i królujesz w niebie, niech to, co się dzieje w niebie, niech się stanie tutaj na ziemi. Prześlij, Boże, przez moje ręce, prześlij również energię do każdego człowieka, który ogląda teraz i żeby został uzdrowiony. Proszę Ciebie, Panie. Niech miłość Twoja płynie jak strumień światła. Wiem, Boże, że Twój duch jest tutaj. Cały czas jest ze mną, bo Ty wiesz, Ty widzisz, że ja widzę Ducha Świętego Twojego. Twoja energia tutaj przebywa teraz. Pozdrawiam wszystkie osoby, które mnie znają i które mnie chcą poznać. Proszę Państwa, i zapraszam Was. Zapraszam Was do mojej miłości, do miłości boskiej. Możecie się ze mną spotkać. Mój telefon 799 823 405. Mieszkam w mieście Kościerzyna, także możecie przyjeżdżać i możecie się porozumieć ze mną i opowiadać, co się z wami dzieje i co przeżyliście, proszę Państwa. Jestem do waszej dyspozycji, jestem i będę zawsze do waszej dyspozycji. Alleluja, chwalmy Pana. Pozdrawiam Arka i Joannę, którzy prowadzą, w moim imieniu prowadzą te wszystkie rzeczy, które ja teraz odsyłam w ich ręce. Boże, błogosław ich ręce i błogosław ich duszę i całe ciało, żeby dopomagali mi w każdym moim przedsięwzięciu, w każdym naszym przedsięwzięciu.
Żeby to wszystko płynęło w Twoim imieniu, w imię Twojego Ducha Świętego. Dziękuję Państwu za oglądanie mnie i za błogosławieństwo, które do mnie przesyłacie, tak samo jak ja do Was przesyłam. Niech mój duch się łączy z Wami z miłością i cały czas, żebyśmy byli jedną rodziną, jedną boską rodziną, bo jesteśmy. Jesteśmy z jednego ducha stworzeni, jesteśmy z jednej energii stworzeni przez Boga, który jest prawdziwym Bogiem i jedynym Bogiem, proszę Państwa. Także proszę Was o opinię pod tym filmem, który zobaczycie, żebyście pisali, co odczuwacie, czy odczuwacie jakąś energię, która płynie z moich rąk, z moich słów i jak się czujecie w ogóle. Proszę Państwa, zapraszam na spotkanie ze mną i dziękuję Wam za wszystko, co w Was powstaje nowe, co Bóg tworzy w waszych sercach, w waszej duszy. Dziękuję za oglądanie.